Oj, wrócimy dzisiaj do starych maszyn, w końcu akcja renowacja. Może nie jeszcze tam grzebanie, naprawianie, ale pójdziemy do sąsiada Zbysia i zapytamy o takiego poznaniaka, którego ma. No ja gdzieś tam szukam, wysyłają mi jakieś oferty, a może jest szansa, żeby u niego akurat ten siewniczek kupić, więc stare maszyny wracają do akcji. Natomiast też zastanowimy się troszeczkę nad burakami cukrowymi, nad sygnalizacją chwościka, czyli takiej choroby, która jest bardzo niebezpieczna przy buraku. I co może mi w tym pomagać? Oczywiście stacja pogodowa. Słuchajcie, jesteśmy tutaj u mojego sąsiada za płotem. Tak mówiliście, że ta hasja wam nie pasuje przy siewniku. No i znalazł się piękny, ładny poznaniak. Naprawdę ładnie wygląda. Chodź mi coś więcej powiesz, może jakiegoś interesu ubijemy. Bo ja szukam gdzieś koło Trzebnicy, tu gdzieś tam w Polsce tych maszyn mi powysyłali. No gdzie ja będę jechał, jak tutaj o za płotem?
No to ci tłumaczę, bierz go na halę, potrzebujesz posiać, coś poprawić, coś tego bierz. No czuj się, jakby to twój był.
Powiedz tylko, ile on kosztuje.
Nie wiem. No co ci powiem, jak ja nie wiem. No powiem ci ile.
Ja wiem, że ty jeszcze kawałek pola masz do obrobienia.
No.
A który to jest w ogóle rok, powiedz mi?
Rocznik, oj, oj, czekaj.
Ale zobacz, że on w takim dobrym stanie jest. To
Słuchaj, tu gdzieś tabliczka jest.
nóweczka. Od
On jest, podejrzewam... Który?
87.
8,7. 8,7?
No, to jest, masz 33 lata.
Na pewno 8,7?
No, 1987.
Tak, pasuje, bo ojciec jeszcze żył, ojciec...
I to jest wersja S04 przez 43 przez 3. Bo to były różne, prawda? Była ta dwójeczka. Nie wiem, na czym one się tam różnią za bardzo. Słuchaj, on kosztował cię
110 tysięcy.
119 tysięcy cię kosztował.
Tak, dokładnie. 109...
Ale nie będziesz tyle chciał?
Na stare pieniądze. Na stare pieniądze.
Nie będziesz tyle chciał ode mnie?
Jeszcze, a ja dałem facetowi, bo to było... Wiesz, jak kiedyś ciężko było z maszynami.
No ja wiem, wiem, no.
On był w Bolesławcu kupowany.
Tak?
Tak.
No proszę.
On był w Bolesławcu kupowany i pamiętam, że dałem facetowi, temu kierownikowi 120 tysięcy. 1000 zł, 120 tysięcy.
No.
Na stare pieniądze, rozumiesz? Wiesz, jak pamiętasz?
Pamiętam, no przecież nie jestem takim aż młody.
Nie, to nie pamiętam.
<laughs> Pamiętam, no.
Te miliony stare były.
Pamiętam, chodziłem tu do sklepu na dół przecież.
Taki
Gumy turbo kupywałem.
czerwony milion.
I moja inwestycja na lata, stacja pogodowa, która zbiera mi wszystkie dane z mojego gospodarstwa, dane potrzebne do modeli chorobowych, czyli najważniejsze temperatura, wilgotność powietrza, zwilżenie liścia. Tutaj jest taki specjalny czujnik, który też jakby pokazuje mi na programie, ile ten liść jest zwilżony. To wszystko, sumy temperatur składa się na modele chorobowe praktycznie wszystkich roślin, bo to jest pszenica, to jest rzepak, burak cukrowy i chwościk, o którym dzisiaj mówimy. Ja tutaj dzielę się z moimi kolegami z okolicy, plantatorami buraków, jak wygląda porażenie, kiedy jest najbardziej odpowiedni czas na wjazd w pole. On już był. On już był, był taki pik, pokażę Wam to na takiej tabeleczce, ale dla odmian, które nie są odporne w ogóle na chwościka. Natomiast te bardziej odporne, można by było jeszcze chwilę poczekać, ale już dzisiaj dostałem SMS-a i to jest moment na zabieg. Jakby był mój, to ja bym musiał za niego zapłacić coś i wtedy mógłbym się czuć.
No ale co byś płacił? No co byś płacił?
No tyle, ile wiesz, ile by trzeba było, no to jakbyś sprzedawał.
Jakbym sprzedawał, no ale sprzedam, to no, ty dobrze mówisz i już będzie twój, o, <laughs> będzie twój i ja będę chodził się prosił, Grzesiek, pożycz mi siewnik, bo ja chcę hektar obciąć, kurwa.
No nie, to nie będziesz się prosił, on tu będzie u ciebie w stodole stał. Co ty, to ja się będę pytał, czy mogę swój siewnik ten.
No ale co ci przeszkadza?
On umie będzie przechodził hektarowe testy, nic więcej.
No to bierzesz, jaki problem. Chcesz grzebać coś przy nim, możesz grzebać, możesz go pomalować jak chcesz, ja będę zadowolony nawet.
Weź mi wytłumacz, jak on to działa. Co to za skrzynie są jakieś przekładnie?
No tu jest tabela.
No.
Tu jest tabela, no ilość wysiewu, orientacyjna.
No.
Tu jest, no to się, no przekłada się, no.
No, a te przekładnie?
O, na pompie.
Ładnie, tu wszystko masz odblaski. Tutaj to dużo roboty by nie było.
No tutaj nie ma.
Tu zęby, o, zęby by się wymieniło. Tu zęby, tu by się zęby ładnie ten wymieniło.
Tak.
Sprężyny, no powiem Ci, że te sprężyny to tak tragedii nie ma, ale no to jakby już robić, to by się ten już porządnie niech będzie, co? Proszę, jeszcze tu pszenica została.
Jest z jesieni.
Tabelka ustawienia dźwigni przekładniowej.
Tak, to jest właśnie, tak, tak.
Ale zobaczcie, to jest pięknie zachowane.
No ale przecież wyście też taki siewnik mieli.
No mieliśmy, ale już niestety nie za mojej kadencji.
No.
Ja odkąd pamiętam, to właśnie hasją siałem rzepaki, no i później wiadomo, już trochę lepsze były te siewniki. A może i były. O, tutaj jest ten.
Był siewnik. Wiem, że tato miał też taki.
Opryskiwacz też masz fajny, powiem Ci.
Tak. Wszystko.
Może byś sprzedał. <laughs>
O tamten jest, o. Jest drugi.
Pięknie te buraki w tym roku wyglądają. Spore liście, mają wodę, mają składniki, więc no rosną i to konkretnie. Rzadko się zdarza, żeby były takie duże. Ale oczywiście sezon jeszcze się nie skończył. U mnie jest późny odbiór i z takich liści konkretnych no może do listopada nie zostać nic. Jeżeli zostawimy te buraki i nie zaczniemy tutaj zaglądać za chwościkiem, czyli takim patogenem, takim grzybem, który najbardziej zagraża burakom. Może obniżyć plon o 20, 30, 40, nawet czasami 100%. Może spaść cukier o 2, 3, 4%. Więc to jest tragedia dla plantatora, można powiedzieć, w plecy. I tak, co robimy? Albo szukamy sobie na początek na miedzy, tam gdzie stała pryzma, plamek, takich z czerwoną obwódką, brązowych z czerwoną obwódką, co już oznacza, że ten chwościk na burakach się pojawił. Możemy też, tak jak w tym przypadku, zahaczyć o buraka czerwonego. To akurat jest prawdopodobnie wypadek przy pracy wśród nasion, no ale zdarzył się na polu i to jest też fajna opcja, żeby zaglądnąć, czy chwościk się pojawia. Na buraku cukrowym pojawi się dużo szybciej, na czerwonym pojawi się dużo szybciej niż na cukrowym. Tutaj jeszcze jako takich plamek nie widać, no ale jak wiadomo, idziemy tutaj z duchem czasu. Trochę się w moim gospodarstwie rzeczy zmieniło. Ja aktualnie bazuję na troszeczkę innej sygnalizacji niż taka jak zaglądanie na czerwone buraczki. Nie zawsze tak jest, że te buraki z największymi liściami oczywiście mają największe plony. No tutaj chodzi jednak o ten korzeń. Pamiętam, jak w tamtym roku na pewnym szkoleniu z cukrowni byliśmy i rozmawialiśmy o tym, jak skutecznie rozpoznać, skutecznie wykonać zabieg. Skąd mamy wiedzieć, że ten chwościk się już pojawił? A musimy wiedzieć, że im wcześniej zareagujemy, to znaczy nawet jeżeli go nie widać na liściach, a my wykonamy zabieg i go zwalczymy, to jest wtedy najlepszy efekt. Jeżeli on się już pojawia, no to ten efekt skuteczności spada. No i tam była mowa o mikroskopach. Ja nawet sobie taki mikroskop kupiłem, teraz go chyba dla Jasia przekażę. Tylko że tam wyglądało to tak, że takie szkiełko musieliśmy zostawić na noc w buraku cukrowym, postawić, rano wrócić sobie na pole, zdjąć to szkiełko, no i pod mikroskopem znaleźć chwościka.
Nie wiem, no 2-3 dni, szczerze mówiąc, bawiłem się w to. Ale to nie jest jakoś specjalnie super zaczynać tak poranki codziennie, nie wiedząc, kiedy on wystąpi. Dlatego teraz o tej sygnalizacji chwościka mówi mi stacja, dostaję SMS-y, analizuje mi pogodę. Zaraz Wam pokażę, jak to konkretnie i dokładnie wygląda. No, patrząc ogólnie na sprzęt cały, o tutaj jakieś te grabki, no to też to, co tu jest, to w zasadzie nóweczka, no naprawdę, tu dużego wkładu nie trzeba.
No.
Redlice też są fajnie zachowane.
Też, no to tak, redlice. Te gumy, tam może kilka trzeba wymienić, te.
Tak.
No i to wszystko.
Gumy.
Skrzynia działa, wszystko jest ten.
Tutaj te plastiki wymieniała się gdzieś tam w trakcie też? Czy to co? To czy ty mówisz, że to jest oryginał? Że tu nic nie robiłeś?
Znaczy, nie, no to trzeba przekładać, na przykład do rzepaku tam mam zapasowe.
No dobra, ale mówię, czy one już były wymieniane przez ciebie? Kupywane nowe?
Nie, nie były.
No to ten sprzęt ładnie się zachowuje.
No to ile on używany był?
No tu hektary leciały. U ciebie było ile tych hektarów?
Ja mam 7.
Maszyna na całe życie, o, tak powiem.
No, <laughs> no.
Na całe życie. No dobra, no co? No teraz tylko się tutaj ze Zbysiem dogadać jakoś. Fajnie jakby się zgodził.
No to ci tłumaczę, no to zła propozycja, no ale po co masz płacić, jak ja ci daję, żebyś go brał,
Bo ja taki hojny jestem.
używał go, ten. Słuchaj, ja ci ten, coś mi pomożesz, Boże, pójdę do ciebie, będę potrzebował coś, jaki problem? Na tej zasadzie.
Ja wiem, no to wiesz, to tak jak sąsiedzi, to sobie pomagamy, no.
Na tej zasadzie. Na tej zasadzie.
Wszystkie dane lądują tutaj do komputera. Strona Field Climate, aplikacja od pessla i zobaczcie, jak to wygląda moje gospodarstwo. Zebrane dane, oczywiście wszystkie analizy. No może nie będę się teraz przebijał przez to, chociaż fajnie by było pokazać, ile tego deszczu spadło w ostatnim czasie. Ale to zaraz, dobra. Spokojnie, tam było w czerwcu bodajże, no, ponad 100 litrów grubo. To jest 130. I teraz tak, mamy tutaj zakładkę, która mówi nam o modelach chorobowych na podstawie zebranych danych ze stacji. Jest tu chwościk, jest kukurydza, ziemniak, rzepak, pszenica i jęczmień. I są takie różne dane do analizy. My to możemy analizować.
I stwierdzać, kiedy jest najbardziej odpowiedni czas na wjazd w pole. Najbardziej, czyli przed wystąpieniem, zaraz przed wystąpieniem infekcji. Zobaczcie, byliśmy na polu, tam nie ma ani jednej plamki, a tutaj już te dane nam pokazują, że infekcja zaszła. I wtedy ten patogen jest najbardziej narażony na substancje, które stosujemy. Dlatego te efekty są takie dobre. Ale z tych takich tabelek, danych, wykresów, no dla mnie też jest to takie niewygodne, żeby codziennie rano siadać do tych analiz i sprawdzać, gdzie, w jakiej roślinie występuje choroba. No i tutaj bardzo fajne powiązanie stacji Metosa z AgroSmart Lab, czyli ludźmi, którzy na co dzień zajmują się fitopatologią i oni te moje dane, akurat z mojej lokalizacji, no przerabiają na gotową tabelkę, przerabiają na wykresy, gdzie tylko mam taki rzut codziennie, wysyłany mail, jakie są zagrożenia na moich plantacjach. I tak zobaczcie na, to jest jaka tu jest data? Lipiec, początek lipca. Zaraz Wam to pokażę. 5 lipca. Jest taka tabeleczka i tak, chościk jest na 0 akurat w tym dniu. Stonka ziemniaczana na ziemniaku, gdzieś jest jakieś ostrzeżenie małe. Tu mi pokazuje pogodę, a tutaj całą taką wykres poszczególnych dni, jak te zagrożenia się zwiększały albo zmniejszały. I tutaj jest ten taki pik, gdzie ten chwościk tak no, szalał tutaj w mojej okolicy. I to był prawdopodobnie najlepszy moment na wykonanie zabiegu. Przy odmianach, przepraszam bardzo, przy odmianach, które są najmniej odporne. Są też inne choroby. Jest kukurydza, jest burak cukrowy, fuzariozy, żółta plamistość, alternarioza, w ziemniaku, czarna nóżka. No jest tych chorób tutaj, szara pleść. Także mam piękne tabeleczki do tego, żeby wiedzieć, kiedy wykonać zabieg. I może właśnie sobie zadzwonimy do mojego kolegi Mariusza, który ma ziemniaka. I to podejrzewam, że on tutaj powinien mieć największe oszczędności przy zabiegach i przy takiej stacji, gdzie w tych ziemniaku, jak sami wiecie, wykonuje się zabiegów bardzo dużo, a jeden mniej, albo dwa mniej, albo w takich bardziej odpowiednich terminach, no to dla niego no, zostaje sporo pieniążków. Myślę, że Mariusz będzie zainteresowany taką opcją. Nie zdziwcie się, jakby tam były jakieś urywki, bo kolega lubi sobie czasami przekląć, więc musimy brać na to małą poprawkę.
Zaraz będziemy wiedzieć.
Co tam?
No siemka, jak tam twoje ziemniaki? Co one takie wysokie?
Tak mi urosły.
No <laughs> wiem, że ci urosły, u ciebie wszystko tak jakoś rośnie. Słuchaj, takie pytanko mam do ciebie. Ty nie chcesz trochę zaoszczędzić na tych ziemniakach?
To znaczy?
No mam taką fajną stację.
No.
Mówi ci o wszystkich chorobach, jakie ci występują. Już widzę, że tam ten szara pleść wchodzi, że stonka już coś tam się na ten pojawia.
No, a powiedz mi, a ona ci stacja pokazuje, kiedy pryskać, czy w dzień, czy w nocy?
Tak, pokazuję. Masz okienka, masz taką delta T, to jest tam współczynnik chyba wilgotności, temperatury. No i pokazuje ci najbardziej odpowiedni moment. No i oczywiście tam masz widoczny ten zwilżenie liścia, kiedy rosa jest, kiedy nie ma. No takie rzeczy to wiesz, to akurat z tego bardzo często teraz korzystam. Ja tak myślałem o ziemniakach, bo przecież tam jest tyle tych wjazdów.
No 16 mam tak, nie?
No to jest dużo. No to jest dużo. No to wiesz, tam jeden załóżmy jakby przesunąć w odpowiedni punkt i by ci na przykład jeden albo dwa wyleciały. No to ile do opryskiwacza masz wlane?
150 zł, od 100 do 180 zł.
No to masz 150 zł, 10 hektarów to jest 1500 zł. Robisz na ile? 20 hektarów?
Na 20, no.
No to 3000. Jakby takie coś nawet, to widzisz, na hektarach to się zwraca szybko, to tam nie ma co gadać. Dobra Mariusz, słuchaj, to fajnie, to będziemy w kontakcie, no.
Dobra, no to się dzwonimy, dobra.
Trzymaj się, na razie, cześć.
Dobra, hejka.
<laughs> Nie, dobra, no to co, trzeba się tutaj nad tym zastanowić i jakąś decyzję podejmować, no.
No to ci mówię, no to
Bo to już siewy coraz bliżej, zaraz żniwa, rzepaki, pszenice. No nie ma na co czekać, trzeba te maszyny szykować z akcji renowacji do tego siewu i do uprawy.
no.
Na razie tylko pług mam zrobiony, ale fajnie, co nie wyszedł. No dobra, dobra Zbysiu, dobra. Ty musisz tak, ty się prześpij z tematem. Jutro wrócimy. No i myślę, że coś się dogadamy jakoś, no.
To jest twój siewnik, no powiedzmy. Bierzesz, siejesz, robisz co chcesz z nim, przekładki, nagrywasz, zdjęcia, <laughs> kurwa, wszystko.
Full service.
Nawet jak chcesz, może u ciebie stać. Nie problem. <laughs> A ja tam wiesz.
Dobra, nie będziemy tutaj cię dłużej ci czasu zawracać.
No.
Widzę, w jakim jest stanie. Wygląda naprawdę fajnie. Jakieś drobne malowanie, tu nic więcej. Szczerze mówiąc, nie trzeba sprężyny. Może niektóre redlice do wymiany, plastiki do sprawdzenia. Z tyłu grabki. I tyle.